Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie na Coparcie w Reno. Ostatni odcinek, który właśnie tutaj nakręciłem, bardzo wam się spodobał i chcieliście więcej materiałów tego typu. Dlatego właśnie jestem dzisiaj znowu na Coparcie w Reno i pooglądamy sobie trochę porozbijanych fur. Wiecie, ostatnio jak byłem na Coparcie, to nie było za dużo ciekawych samochodów. Europejskich fur praktycznie w ogóle nie było. I jeżeli chodzi o amerykańskie auta, no to powiem wam, takie trochę wraki były i dużo starszych samochodów. Dzisiaj, powiem wam, tych samochodów jest mniej, ale jest więcej takich konkretnych aut, którymi moglibyście być zainteresowani, jeżeli właśnie chcecie sobie coś ściągnąć ze Stanów. No i zobaczcie, na sam początek mamy tutaj bardzo fajnego Forda Explorera w wersji Platinum. Wiadomo, że wszystkie poduszki tutaj wywaliło, ale zobaczcie, to jest nowiutkie auto. Piękna skórka, pakiet Platinum, wszystko czyściutkie, kluczyki wiszą, podejrzewam, że dałoby go radę nawet odpalić teraz. Pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz. Zobaczcie, tutaj bok nieruszony, tył w idealnym stanie. Tutaj ta strona tak samo bez żadnej szkody. To jest bardzo fajny pakiet tego Explorera. Zobaczcie sobie, macie trzeci rząd siedzeń, który jest złożony, bo tam jest wsadzone trochę części z przodu. Bardzo fajne te fotele kapitańskie z podłokietnikami. I pokażę wam teraz główną szkodę, która jest z przodu i powiem wam, że ona nie jest wcale tragiczna. Wiadomo, że szyba też jest tam puknięta, ale zobaczcie. Tutaj tak naprawdę wystarczy pozakładać wszystkie te rzeczy, które były z przodu, nad kole. Tutaj ten zderzak, maskę, myślę, że można by to wyprostować, jeżeli ktoś by chciał, ale można też założyć nową. Bardzo fajne autko. Powiem wam tak, takie coś ściągnąć do Europy, moim zdaniem mega sprawa. Zwłaszcza w takim pakiecie, tym Platinum, to jest genialne auto. No i jest kolejny Europejczyk, zobaczcie, Audi Q7. Troszeczkę starsze i pokażę wam, gdzie jest zniszczone. To jest ta wersja 3.0, jeżeli widzicie tutaj. Zobaczcie, w środku, no to jak w starszym Audi, malutki ekranik. Tutaj wszędzie macie ten plastik, ale tak ogólnie powiem wam, zadbane w środku, macie ten duży szyberdach, z tyłu jest jeszcze jeden właśnie nad trzecim rzędem siedzeń. Ogólnie auto w środku, powiem wam, fajne, zadbane, nie śmierdzi papierosami.
Tutaj z przodu, tak jak zobaczycie, są delikatne zniszczenia. To wygląda tak, jakby po prostu ono dostało z boku i z przodu w korku po prostu na autostradzie. Bo tutaj macie główne zniszczenie z tej strony. Poszło lusterko, klamka, przerysowany cały bok, próg urwany. I tutaj wam coś pokażę. Ten cały panel był kiedyś już robiony. Widzicie, odchodzi cała ta plastelina. Zobaczcie, ile tego oni tutaj nałożyli w momencie, kiedy to reperowali. Tu jest prawie centymetr gliny zrobionej na tym zderzaku. I teraz to widać dokładnie, gdzie było właśnie reperowane. Ale tak poza tym to powiem wam, fajne, starsze troszeczkę Audi. Nie widzę tam przebiegu w tym momencie, ale możecie sobie zobaczyć tutaj numer aukcji, jeżeli chcecie. Proszę bardzo. Zobaczcie, a tutaj bardzo fajne autko, Toyota RAV4. Właśnie już w tej nowej budzie, widzicie, z tym fajnym nowym przodem. Bardzo fajny kolor, to jest kolejna sprawa. Zobaczcie wnętrze. Idealne. Skóra, skóra, bardzo fajne, wygodne fotele. Macie te pomarańczowe wstawki też na siedzeniach i właśnie przeszycie jeszcze z tyłu, wszystko kanapa w idealnym stanie. I powiem wam, że chodzę, oglądam to auto i nie mam zielonego pojęcia, jakie tutaj jest zniszczenie w tym samochodzie i dlaczego on właśnie tutaj wylądował, bo zaraz wam pokażę drugi bok. Nie ma nic, ani z przodu, ani z boku, nie ma żadnych zniszczeń. Tu możecie zobaczyć sobie numer aukcji, jeżeli chcecie. Wersja Adventure Toyota RAV4. Kurde, powiem wam, bardzo fajnie to wygląda w środku, ale nie wiem, co się stało z tym samochodem. Możecie sobie sprawdzić po numerze aukcji. No a tutaj kolejny Europejczyk, Audi, na takich nawet fajnych felgach. Pokażę wam w środku, bo ma naprawdę genialną tapicerkę. Bardzo mi się podoba to połączenie czarnego z brązowym. Naprawdę spoko to wygląda. Zadbane w środku. Wiadomo, poduszki wszystkie wystrzeliły, a dlaczego? No to już wam pokazuję. Tutaj dostało właśnie z tej strony po kole i po spodzie tam samochodu. A tutaj kolejny Grand Cherokee, walnięty z przodu, tak jak widzicie. Pokażę wam jeszcze z tej strony, żebyście mogli sobie zobaczyć. I tutaj z boku trochę też jest puknięty. A tak poza tym, jakimiś tam małymi ryskami i wgnieceniami, to o, sorry, te drzwi się nie otworzą. To tak naprawdę to auto jest w dosyć dobrym stanie. Tylko to już to jest taki kilkuletni samochód, ale bardzo fajne ma wnętrze, zobaczcie.
Czarne skóry, czarna podsufitka, duży szyberdach, fajne chromy w środku. Powiem wam, że przyjemnie to wygląda. Naprawdę zadbane auto. Wersja Limited, tak jak widzicie, 4x4. Pokażę wam jeszcze numer aukcji. Sprawdźcie sobie, jeżeli chcecie takie coś sobie ściągnąć. Zobaczcie, kolejny Europejczyk, Audi S5 na fajnych felgach czarnych. To jest rok 2013, z tego co pamiętam. Powiem wam tak, w środku bardzo zadbane auto, tylko tutaj jest wsadzony właśnie kawałek tego spoilera, ale zobaczcie sobie, z tyłu wyjęte są te reflektory i tu jest główna szkoda właśnie na boku samochodu z tyłu, ale zobaczcie, w środku naprawdę zadbane auto jak na 2013 rok, to powiem wam, że jest w świetnym stanie. Zobaczcie, a tutaj autko, którym nawet jeździłem u dealera, czyli Dodge Durango, tylko że to jest bardzo podstawowa wersja, bo nie macie nawet skórzanych siedzeń, ale ogólnie jeżeli chodzi o wnętrze, to powiem wam, jest czyściutko, wszystko jest zadbane, nie jest porysowane, te chromy praktycznie wyglądają jak nowe. Bardzo fajnie. I poza tą szkodą z przodu tak naprawdę tutaj nic innego nie ma. No i jeszcze znaczek Transformersów ktoś sobie przykleił, no ale mniejsza o to. Zobaczcie, drugi bok. Tutaj też wszystko wygląda elegancko. Jeżeli chcecie sobie właśnie zobaczyć, ile taki Durango chodzi tutaj z Copartu, zobaczcie sobie numer aukcji. Jeszcze raz wam pokażę szkodę z przodu. Zobaczcie, tutaj delikatnie rozbite z przodu Subaru Legacy w bardzo fajnym tym grafitowym kolorze. Nie pamiętam, jak sobie Subaru ten kolor dokładnie nazywa, ale jest bardzo fajne, zadbane. Przyciemnione szyby już macie z tyłu. W środku, powiem wam, jest ładna czarna skórka właśnie od Subaru. Bardzo fajne są te fotele, wygodne i nie wygniatają się tak łatwo. Także naprawdę rewelacja, jeżeli chodzi o wnętrze. Nie widać tutaj w ogóle żadnych zniszczeń poza kurtynami, które po prostu wystrzeliły. Z tyłu auto nie ma żadnych uszkodzeń. Tak jak widzicie, z tej strony jest to samo. Wszystko jest w dobrym stanie. Macie szyberdach w tym samochodzie.
Niestety tylko ten przód jest puknięty trochę. Macie nawet ten reflektor przetrwał, czyli potrzebny wam tylko jeden. Ciekawe, czy on tutaj dostał po silniku, czy nie. No nie widać, żeby tam poszło zniszczenie po silniku za bardzo, no ale widzicie, tak to wygląda. Subaru Legacy, bardzo fajny samochód, sam kiedyś takim jeździłem. Moi drodzy, takie odcinki właśnie z Copartu będą pojawiały się na moim kanale co jakiś czas. Jeżeli będę na przykład odwiedzał jakieś inne miasto w Stanach, to też postaram się zajechać właśnie na Copart tam i pokazać wam, co na przykład w tamtym mieście jest dostępne. Niedługo będę w kilku miastach w Kalifornii, więc postaram się nagrać dla was też odcinek z Copartu, bo po prostu widzę, że podoba wam się ten materiał, chcecie coś takiego oglądać, więc po prostu takie odcinki będą pojawiały się co jakiś czas u mnie na kanale, ale pamiętajcie, że to jest głównie kanał podróżniczy i informacyjny, ale Copart też tutaj się będzie pojawiał raz na jakiś czas. Znalazłem jeszcze jednego Europejczyka, Volkswagena Jettę, która dostała z tyłu dosyć mocno. Widzicie, tam się powyginał cały ten bagażnik w środku, ale powiem wam, że w środku tutaj, jeżeli chodzi o kabinę, no to ładnie. Zadbane wszystko, czyste skóry, powiem wam, tak jakby to było nowe auto. Ciemna podsufitka. Naprawdę ładnie to wygląda, kluczyk jest. Wszystko dosyć zadbane, te chromy w ogóle nie porysowane. Z przodu to samo, nie ma żadnej szkody. To nie jest drogie auto. Jeżeli chcielibyście coś takiego taniego naprawdę na szybki interes ściągnąć, no to jest taka Jetta. Zobaczcie sobie, tutaj macie numer aukcji. Jeżeli was to interesuje, to sobie sprawdźcie. A tutaj auto, które ostatnio właśnie nabrało trochę na popularności, Chevrolet Colorado, taki mniejszy pick-up właśnie od Chevroleta. Ta ostatnia liczba to jest 0. Tak dla was, żebyście wiedzieli. Zobaczcie. Oprócz tej szkody z przodu, to powiem wam, że tutaj tak naprawdę nic z tym autem się nie stało. Widzicie, no kurtyny wystrzeliły, to jest standard, ale bardzo ładne wnętrze, zadbane skóry. Nie widać, żeby to auto było jakoś bardzo zniszczone w środku. I z zewnątrz, no kurczę, zobaczcie sobie sami. To jest taki mniejszy pick-up V6, wersja Z71 Offroad. Bardzo ładnie to wszystko wygląda.
Widzicie, tutaj. No i główna szkoda z przodu. Dostał po tej stronie, chłodnica, tam wszystko jest powyginane. Zobaczcie sobie na aukcji, ile takie coś może kosztować. Kolejne Subaru Legacy, moi drodzy. Na fajnych kapciach. To jest dosyć mocno stuknięte, zaraz wam pokażę. Ale w środku, powiem wam, dosyć zadbane. Tylko szkoda, że nie ma skórzanych siedzeń. No ale też nie każdy lubi. No ale przód jest troszeczkę już zmasakrowany. Jak coś, to takie Subaru moim zdaniem na części. Chyba że macie jakiegoś specjalistę, który potrafi coś takiego wyklepać. Jeżeli na przykład Jeep Grand Cherokee dla was jest za duży, to tutaj macie troszeczkę mniejszą wersję Jeepa Compass w bardzo fajnym wyposażeniu. Bardzo ładne fotele. Widzicie, Trailhawk. Ładne, zadbane. Pachnie też ładnie, powiem wam, w tym samochodzie naprawdę aż dziwne, że nikt nie palił w nim. Główna szkoda jest z przodu, z prawej strony. Auto zostało spisane całkowicie na straty. Jest total loss. I zobaczcie, tutaj macie główną szkodę. Koło poszło, zostało wbite właśnie tam w próg. Tak jak widzicie, cały tutaj ten bok jest do roboty. No ale zobaczcie sobie na aukcji, jeżeli chcecie sobie poobserwować, za ile takie auta się sprzedają, to tutaj proszę macie numer. Zobaczcie, jak zmasakrował ktoś tego Jeepa. Wszystkie koła praktycznie pourywane, pognieciony z każdej strony. Masakra, widzicie, paka pełna części. Nowe auto, no ale cóż z tego. Ktoś po prostu wypadł pewnie z autostrady. Pourywał wszystkie koła. Jeepek Gladiator, bardzo popularny i wiem, że wielu z Was on się bardzo podoba. A nie wiem, czy widzieliście go w środku. To jest naprawdę proste auto. Bardzo dużo jest tych europejskich aut z 2013, 15, takich starszych. Tutaj macie kolejne BMW X5, też 2013 rok. Powiem wam, w środku nawet zadbane. Wiadomo, brudne, ukurzone przez ten parking tutaj. No ale to już swoje lata takie autko ma. Tu jest jedna BMK, tu stoi druga też właśnie chyba 2013 rok, albo nawet i starsza.
No i macie szkodę tutaj z tej strony, plus pełno takich małych jakichś rys, wgnieceń, braków w niektórych częściach tych takich chromowanych, ale tak poza tym ogólnie auto w dobrym stanie. Pokażę wam jeszcze numer aukcji, żebyście mogli sobie sprawdzić, jeżeli jesteście zainteresowani. A tutaj z tyłu znalazłem jeszcze takiego starszego trochę Mercedesa C300. Ładna czarna tapicerka w środku, powiem wam, dosyć zadbany. Tylko pamiętajcie, to już jest troszeczkę starsze auto. Ono już swoje pewnie wysłużyło. Ale widzicie, ładny, zadbany. Nie jest tak źle. Takie autko pewnie za grosze tutaj pójdzie. Zobaczcie sobie numer aukcji. A tutaj kolejny dosyć popularny samochód, który jest ściągany do Polski, czyli Jeepek Grand Cherokee. To jest podstawowa wersja, widzicie. Zwykłe siedzenia, brak skóry, brak szyberdachu, ale fajnie, że ta podsufitka jest ciemna, mi się to podoba. Widzicie, tak to wygląda w środku. Jeżeli chodzi o zewnątrz, no to już wam pokażę. Przód w miarę ok. Tutaj niestety z boku dostał. Przednie i tylne drzwi praktycznie do wymiany. To, co mnie trochę przeraża w tym Jeepie, to jest to, że żadna z poduszek powietrznych nie wystrzeliła przy takim silnym uderzeniu. To powinno wam trochę powiedzieć o bezpieczeństwie tego auta. Ono może być duże i toporne, ale kurde, jednak te poduszki trochę mnie martwią, że w ogóle żadna z nich nie wystrzeliła. No i dobra, moi drodzy, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie oglądać więcej odcinków z Copartu, no to piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Cześć!